Moi drodzy, zobaczcie, jakie miejsce fajne znalazłam, po to, żebyśmy powtórzyli sobie te dwa elementy, które się nauczyliśmy dzisiaj. Dobrze? Także spokojnie, stopy na szerokości bioder, bierzemy głęboki wdech, podnosimy ręce do góry, wydech, obracamy dłonie do siebie, wdech, przyciągamy, wydech, odpychamy, opuszczamy nadgarstki i broda do mostka. I jeszcze raz. Wdech, wydech. Przyciągamy, odpychamy, opuszczamy nadgarstki i broda do mostka. I zaczynamy nas, naszą sekwencję. Głęboki wdech, ręce do góry, wydech, dłonie skierowane na siebie. Wdech, otwieramy klatkę piersiową, wydech, zamykamy. Ciężar ciała na prawe biodro, lewa stopa do przodu, pięta, palce, prawa, pięta, palce. Wyciągamy ręce do przodu, idziemy w dół, brzuchatą literkę U, do góry i wydech. Otwieramy klatkę piersiową i zamykamy. I kolejne ćwiczenie. Ciężar ciała na lewe biodro, odstawiamy prawą stopę. Ręce wysuwamy do przodu, otwieramy kurtynę, patrzymy za lewą ręką i prawa stopa, prawa ręka, hop, siup i jesteśmy tutaj. I najpierw odstawiamy prawą stopę, zmieniamy ręce. Dostawiamy lewą, zmieniamy ręce. Tutaj nie bójcie się, niech to sobie płynie. Dostawiamy prawą stopę, zmieniamy ręce. Odstawiamy lewą, zmieniamy ręce. Dostawiamy prawą, zmieniamy ręce. Odstawiamy lewą, idziemy rękoma do prawej, do środka, bo tutaj zaczęliśmy. Głęboki wdech i wydech. I druga strona. Ciężar ciała na prawe biodro, odstawiamy lewą stopę, pięta, palce. Wysuwamy ręce do przodu, otwieramy kurtynę, patrzymy za prawą ręką, lewa ręka, lewa stopa, hop i siup. Odstawiamy lewą stopę, zmieniamy ręce. Dostawiamy prawą stopę, zmieniamy ręce. Odstawiamy lewą, zmieniamy ręce.
Dostawiamy prawą, zmieniamy ręce, odstawiamy lewą, zmieniamy ręce, dostawiamy prawą, idziemy rękoma do lewej, do środka, wdech, wydech. Ręce przed siebie, wychodzimy z ćwiczenia i opuszczamy wzdłuż ciała. Tak, to była nasza sekwencja, nasze pierwsze cztery ćwiczenia. Mam nadzieję, że poszło dobrze. Chciałam Wam jeszcze raz pokazać, jak to wszystko razem wygląda, szczególnie w tak pięknym miejscu jak to. Do zobaczenia.